No i zrobiłeś deal z kaktusem, chłopie. Po prostu to jest niesamowite.
Słuchaj, jestem bardzo z tego...
Z kaktusem to jest po prostu kultowa marka.
Tak. Y, historia jest taka, long story short, jak byłem e, mały, miałem tam bodajże osiem lat, mój brat jest dziesięć lat starszy ode mnie, ja uwielbiałem te lody i postanowiłem, że na jego urodziny kupię mu osiemnaście kaktusów. Poszedłem rano do sklepu, poprosiłem mamę, żeby dała mi kasę, kupiłem osiemnaście kaktusów, jak on wrócił z pracy, czy, czy on coś tam miał ten, to zostały mu dwa. Także ja po prostu te kaktusy jadłem jak ziemniaki, nie? No.
Tak, ja też pamiętam. I to jest niesamowite, że one są tak dobre, że one do tej pory się utrzymują. Nie? Jedliśmy je w dzieciństwie i dalej je jemy.
No, a tutaj mogę od razu powiedzieć, że właśnie y, stworzy, stworzymy nowe smaki y, i tak, będzie...
Czyli będzie więcej niż jeden. Bo ja już jadłem oczywiście.
Okej.
Bardzo smaczne. No chłopie, zazdro, to jest po prostu piękne, bo to nie jest, wiesz, po prostu zwykła współpraca, że znowu masz jakąś markę i coś tam będziesz gadał, tylko to jest kaktus.
Bro, muszę ci powiedzieć jeszcze odnośnie tego jedną rzecz, że kiedyś, jak zaczynałem e, właśnie działać na YouTubie, to sobie pomyślałem, że moje trzy wymarzone współprace to by był kalesony. Lubię kalesony, bo one są takie, że ludzie ich za, za bardzo, e, nie wiem, miały taki zły P R, że to jest obciach czy coś, one są super wygodne.
No teraz się w leginsach chodzi, czy ty mówisz o takich kalesonach, kalesonach?
Nie, kalesony, stary. Kalesony, dwa to był kefir, bo bardzo e, uważam, że kefir jest super, jest zdrowy i tak dalej, a trzy, no właśnie kaktus. Ale dobra, bo zaraz wyjdę na jakiegoś sprzedajnego skurczybyka, że my tylko o współpracach e, rozmawiamy.
Słuchaj, nie rozmawiamy o współpracach, rozmawiamy o kaktusach. To są dwie różne rzeczy.
Tak, no tak, tak, rzeczywiście, kaktus, kaktus, fajny lodzik.
<laughs> To jest ikona na polskim rynku. Jak tam na Kilimandżaro, co dopiero wróciłeś?
Słuchaj,